Okej, to była najbardziej stresująca rzecz, jaką zrobiłem. <laughs> Odkąd tu mieszkam. <laughs> Cześć, witam Was bardzo mocno z tej strony Kosmo i tak jak obiecałem Wam już wcześniej, pokazuję Wam moje mieszkanie nowe. Także szybko na wejściu jeszcze powiem, o co chodzi, co i jak. Mieszkam teraz we Wrocławiu, oczywiście mieszkanie nie jest moje, jest wynajmowane, no ale to raczej normalne. Studiuję tu już w sumie drugi rok na UWR-ze, ale pierwszy raz stacjonarnie, także mam mieszkanie, jest to kawalerka i zapraszam Was do obejrzenia. <laughs> Zaczęli wiercić. <laughs> Przestali wiercić. Dobrze, więc zacznijmy od wejścia. Za dużo się tutaj nie dzieje tak naprawdę, więc też nie będzie to długi film, ale będę to odtwarzał w Simsach. Także tak to wygląda, jak wejdziemy sobie tutaj, to słuchajcie, mamy takie duże szafy. Będą wiercić, bo jest to nowy blok i cały czas jest tutaj, coś się dzieje. Także tak to wygląda. Po tej stronie mamy łazienkę, do której zaraz przejdziemy. To jest domofon wejścia. No nic szczególnego, ale zacznijmy od tego, co jest tutaj. Jest to kawalerka, więc jest to dosyć małe mieszkanie. Hej, dzień dobry, jestem tu. I słuchajcie, tu się na początku po lewej stronie dzieje magia, czyli jest mój komputer, wszystko się dzieje właśnie w tym miejscu, tu będziemy robić Simsy i inne rzeczy, oczywiście na które Was zapraszam, może się odsunę, żeby nie było, proszę bardzo. Tutaj <laughs> dalej mamy obraz, który nie do końca mi się podoba, no ale jakby właściciel go kupił i on był przywieszony, słuchajcie, na takie tutaj rzeczy, takie, nie wiem, to jest taśma dwustronna chyba dokładnie i no niestety spadł, więc Polak potrafi, majster, zbudować, tak to wygląda. Dalej mamy kanapę, która też jest moim łóżkiem, więc to sobie na noc rozkładam i śpię. Tutaj mamy duże okno, które jest od dołu do góry. No na ten moment jest zasłonięte po prostu, ponieważ, nie wiem, nie chcę, żebyście mnie znaleźli, <laughs> także tak to wygląda. Dalej mamy telewizor z szafką, grzejnik i to tyle. Dalej mamy ogólnie ten stół tutaj, który jest, stał tu, gdzie biurko, ale go przeniosłem i zrobiłem takie właśnie miejsce na kuchnię, jak widzicie. I zacznijmy od tego, co się tutaj dzieje. Tutaj mamy moje dwa kwiaty. Słuchajcie, jest to Lucjan i Leon. Leon umiera trochę, jest aloesem. Tak on wygląda, ale ja mam zamiar go uratować. Dalej mamy bardzo ważną rzecz, czyli dwie świeczki piękne. Proszę bardzo, tak one wyglądają. Są to świeczki mojej wspierającej. Na moim palcu pojawia się teraz odnośnik do Instagrama, gdzie możecie te świeczki znaleźć. Polecam, bo pachną ślicznie po prostu. Jak tu się wchodzi, to to od razu pachnie. Tutaj są jakieś moje rzeczy studenckie, wiadomo, studiuję sinologię, język chiński, więc dosyć sporo muszę się uczyć. Następnie mamy kuchnię, czyli miejsce, w którym o dziwo ja spędzam coraz więcej czasu i cieszę się, że jest taka ładna ta kuchnia, bo naprawdę mega mi się podoba ona. Także tak to wygląda. Jak widzicie, mam nawet bazylię tutaj, proszę bardzo, kupioną z Widzicie skąd, bo robię dużo włoskich rzeczy. Staram się, mam też Thermomixa, czyli rzecz, którą ratuję, która jakby ratuje mnie codziennie. I mam też czosnek, ponieważ kocham czosnek i dodaję do wszystkiego czosnek. Tutaj mamy jeszcze zlew, piekarnik, płyta indukcyjna. Podoba mi się, że jakby w tym mieszkaniu jest wszystko dosłownie i niektóre mieszkania, jak patrzę, to wiecie, albo miały lodówkę taką, nie miały zamrażarki, nie było zmywarki, tu też jest zmywarka, więc jest wszystko. Jest też lodówka, nie wiem, czy jesteście ciekawi, co mam w lodówce, ale mogę wam pokazać, bo często pytacie, więc to jest lodówka typowego studenta, mamy jakieś gotowe kurczaczki, ser, słoiki od mamy, <laughs> Pepsi, sos sojowy i takie rzeczy. I to jest tyle tak naprawdę. No i zostało nam wejść do łazienki, tylko problem z łazienką jest taki, że jest tam wszystko, co było tutaj brudnego, więc muszę teraz to wszystko wtransportować tutaj i zaprosić was do łazienki, także czekajcie. <laughs> Okej, czas się dostać do łazienki. Nie wiem, czy obejmę to wszystko aparatem, także w sensie telefonem, więc musicie to tak obejrzeć na szybko. Tak to wygląda. I tu jeszcze mam lustro, jak widać. O, jest tutaj bardzo fajna jedna rzecz, czyli taka lampka i ona pokazuje wszystko, więc jak się źle ogolę czy coś, to zawsze, zawsze to widzę, więc to jest spoko. Tutaj jeszcze zlew, no i tak naprawdę tyle. Nic szczególnego tutaj jakby nie ma. I to jest tyle z mieszkania, ale jeszcze wrócę do Was na sekundę. No i z mieszkania tak naprawdę byłoby to tyle. Idziemy teraz do Simsów i pogadamy tam więcej. Tak, by the way, gdybyście teraz mogli dać łapkę w górę i napisać komentarz, na przykład co sądzicie o moim mieszkaniu czy coś, to byłbym bardzo wdzięczny, ponieważ YouTube ostatnio ucina mi zasięgi, także bardzo bym chciał, żeby to wróciło bardzo, bardzo mocno. Proszę, słuchajcie, i tak by the way, jeżeli byście mogli kliknąć w reklamę, to też byłbym bardzo wdzięczny, to z tego powodu, że po prostu Wrocław jest strasznie drogi do życia, a jakby ja utrzymuję się sam w 100%, a moim utrzymaniem jest YouTube, także dziękuję bardzo z góry i zaczynam, słuchajcie, budować mieszkanie. Mieszkanie jest w prostokącie i tak się zastanawiam i wydaje mi się, że taka wielkość byłaby ok, bo tutaj zrobilibyśmy na 4 tak łazienkę. Tu jest to na 3, co prawda, ten korytarz, on jest dużo dłuższy, więc może łazienkę zrobimy nawet taką, albo zmienić to o jedno i łazienkę wtedy zrobić w ten sposób, bo wiecie, tutaj bardziej by pasowało, gdyby można było też budować ściany po półkratkach, wtedy tutaj byłyby 2,5 kratki i byłoby idealnie na te szafy, które są u mnie, ale no niestety nie wszystko można mieć, ale to chyba zrobimy jeszcze na 4, bo jednak ta kuchnia i salon, no idealne to nie będzie na pewno, jak już zresztą widzicie, ale postaram się, żeby to było chociaż podobne. Oczywiście będę do tego używał modów, ponieważ z modami będę mógł lepiej odwzorować to, co mam na myśli. Słuchajcie, okno jest prawie identyczne jak to, tylko jest w białym kolorze. Okej, powiedzmy, że drzwi są podobne, no i muszą być drzwi wejściowe. Okej, tamte nie mają tylu takich zdobień, ale jeżeli chodzi o kolorystykę, to może są troszeczkę cieplejsze, ale podobne, więc tak to zostawmy. I jeszcze w sumie możemy dać od razu podłogę, bo podłoga jest cała w tym mieszkaniu taka sama, może minimalnie ciemniejsza wersja tej to jest. O, to jest, mi się wydaje, coś w tym stylu. I taka również jest w łazience, także to jest dosyć ciekawa właśnie opcja z tym, że podłoga jest jakby i w łazience taka sama i wszędzie, no nie? Ciekawe to jest. Jeszcze w ogóle zmniejszyłem to, bo wydaje mi się, że to jeszcze zmniejszę. Okej, takie szafy. O, i to by było coś takiego. Wiadomo, nie jest to identyczne, ale jest to faktycznie podobne i mamy też właśnie szafę z lustrem i w sumie tak te szafy wyglądają dosyć. Tutaj mamy kuchnię i też musiał się ją zająć, bo ona jest dosyć charakterystyczna i też dosyć podobne szafki właśnie mam do niej. I to jest coś takiego, bo ona jest taka szarawa ta kuchnia w sumie. Dalej mamy kuchnię, piekarnik, to jest w sumie jeszcze zmywarka zabudowana, ale w ten sposób można to zrobić i ładnie zakończyć. O, dalej ten Ikeowy stół, który jest chyba najpopularniejszym stołem, mam identyczny, proszę bardzo, tak on wygląda, więc tutaj go sobie wsadzimy. I teraz tak, lodówka u mnie jest zabudowana, więc też ją zrobię jakby w ten sposób jako szafkę po prostu wysoką, no bo jakby tak czy tak nie będziemy z tego mieszkania korzystać, w sensie ja nie będę, ani nie będzie ono grywalne, więc jakoś mocno nie przejmuję się tym. Dobra, tylko teraz jest problem w postaci górnych szafek. O, tu nawet pięknie wygląda, słuchajcie, to i wygląda to dobrze, tylko jak ja to wstawię? Okej, tylko że to jest czarne. No lepiej wyglądało, gdyby to było bardziej zabudowane, ale jakby motyw jest bardzo, bardzo podobny tutaj. No i gorzej martwią mnie te szafki górne, niestety. No nic, to trzeba poszukać innych szafek po prostu. Okej, minimalnie kolor się różni, jak widzicie, ale i tak jest najbliższy do tego, co jest u mnie. Okej, teraz ogarnę, że moje szafki idą w ogóle w ten sposób. Pozdrawiam. No i zlew. Zlew jest identyczny prawie jak ten. Tutaj jest za dużo miejsca, bo tu jest też ściana troszeczkę tak wsadzona. Nie no, niestety nic nie wykombinuję, więc musi to zostać w ten sposób. Tutaj dajmy urządzonko, które wygląda podobnie do Thermomixa. Nie wiem, o, to nawet wygląda podobnie. To jest jakiś coffee maker, ale tutaj ma jakieś takie pierdki, więc bez różnicy w sumie jakiejś mocnej. I dobrze, tutaj mamy dalej część jadalnianą, jeżeli tak można to nazwać. I teraz musimy w sumie tą szafkę pod telewizor znaleźć. Ta jest mniej elegancka. Okej, nie pomyślałem o blatach, przecież można sobie blaty tak postawić minimalnie. Tutaj będzie nachodziło to na mój stół, ale na szczęście w Simsach można wszystko przedstawić. U mnie na szczęście wszystko się dobrze zmieściło. Gorzej byłoby właśnie o taki telewizor. Gdyby ten stół się nie zmieścił, wtedy nie wiedziałbym, co z tym zrobić. Telewizor akurat jest mniej więcej taki. O, to może być Lucjan. Okej, niech sobie stoi. Chciałem, żeby Lucjan tak ładnie wyglądał. <laughs> Po lewej to Jest grzejnik jeszcze. Okej. Okej, powiedzmy, że jest git. <laughs> I teraz mam te ogromne po prostu zasłony tutaj. Fajnie, że idziemy tak w ogóle naokoło. Śmiesznie to wygląda. No cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, to się ma, prawda? Tutaj dajmy tak, będzie to trochę przychodzić, ale życie. Dalej mamy kanapę rozkładaną na łóżko. Boże, zaraz kończymy w sumie to, słuchajcie, także nie było dużo roboty. Ta by była chyba za mała, bo to jest jednak taka bardziej dwuosobowa, a ta moja ewidentnie jest trzyosobowa. O, ta też jest dosyć spora i w sumie nawet mi pasuje tutaj bardziej, tylko że jest czarna. Jak będzie szara, to będzie idealnie. Okej, więc dajmy tę. No i w sumie z tego pomieszczenia zostało nam jeszcze biurko, ale moje biurko jest super, bardzo je lubię w ogóle. Jest ono z Ikei i to jest coś w tym stylu, tylko właśnie ma szafki tam na dole. No jak na złość po prostu nie ma takiego biurka, jakie bym chciał. Albo to, ale to jest za małe. No nic, chyba damy to, słuchajcie. I ono jest, kończy się nawet niżej niż ta szafa, w sensie jakby przed szafą tutaj. Ale no, że tutaj wygląda to w ten sposób. Jakby wiecie, w Simsach wszystkiego nie zrobimy, więc zostawię to w ten sposób. I jak widzieliście, wziąłem mój biały fotel Diablo, a to z tego powodu, że czarny był troszeczkę większy, już się nie zmieścił mi w samochodzie, więc musimy taki gamerski fotel również znaleźć w kolorze białym. I tylko taki nam zostaje, bo z modów żadnego takiego nie mam. Muszę też dać sobie, słuchajcie, dwa monitory. To nie będzie proste, ale jak sobie wezmę taki 24-calowy, bo w sumie obydwa są 24-calowe, to może się uda jakoś to ładnie tutaj połączyć. Co prawda one wyglądają na mniejsze. Coś takiego z ich się tworzy. Okej. <laughs> Tak to wygląda. I słuchajcie, dobry patent, jak chcecie zrobić komputer, to komputer ogólnie wygląda mniej więcej tak, więc tutaj też sobie postawię komputer i jakaś klawiatura. Nawet mam jakąś klawiaturę i myszkę, więc idealnie. Jeszcze nie mam żadnego kwiatka, ale mam lampkę. Taką białą ikeową też. Także tutaj ikeowo w tym mieszkaniu, ale wydaje mi się, że mieszkania na wynajem to z reguły są takie ikeowe. Jakaś taka zwykła biała lampka. Coś takiego to jest. A no i jeszcze mam za kanapą taką lampę zwisającą, w sensie stojącą, ale zwisającą jakby tak, wiecie, do góry tutaj, no nie? Załamaną taką, o, załamana lampa i to jest dokładnie coś w tym stylu, tylko w srebrnym kolorze, więc nie mam tutaj go. To musimy poszukać czegoś innego. Coś takiego. Idealnie, perfekcyjnie. I tak naprawdę z takich rzeczy tutaj, no to jest tyle, bo pierdółki i tak dalej, to no ciężko byłoby tutaj co ustawić, bo jest wszystko po prostu mobilne. I teraz zostało nam tak naprawdę, została nam łazienka. Wydaje mi się, że wybrałem w miarę pasujące tutaj kafelki, bo jednak te kafelki po prawej stronie łazienki są troszeczkę inne. I tutaj mamy kolejny problem, który się nawarstwia, czyli to, że po prostu nie ma na przykład zabudowanych prysznicy w Simsach. To jest dosyć duży problem. O, to będzie nawet podobno oprócz w sumie tej cegły, ale tak to... No ten prysznic może być minimalnie, wydaje mi się, większy. U mnie właśnie. Ale tak to całkiem, całkiem, całkiem podobny był. Tak mi się wydaje, więc chyba zostawię tamten właśnie.
O, ktoś nawala w ścianę. Coś się dzieje. Tutaj, słuchajcie, cały czas coś się dzieje, bo autentycznie... O, teraz też, ale no cały czas tu się dzieją remonty, także <laughs> przez jakiś czas na moich nagraniach najprawdopodobniej będziemy właśnie słyszeć takie rzeczy. Tutaj to jest minimalnie mniejsze, jakbym to nawet wstawił może, ale nie, bo wtedy nie będzie na równi. Bo jest to kibelek zabudowany, ale właśnie bardziej o coś takiego, tylko bez tej góry, no nie? Nie wiem, czy jak to tak wstawię, to będzie dobrze. No bez sensu to wygląda, także tutaj trzeba, widzicie, troszeczkę jednak pokombinować. Ten też nie jest zły. Powiedzmy, że chyba że zrobię tu, no nie mogę, właśnie to jest najgorsze, że nie da się zrobić na pół ścianki, bo jakbym w sensie na pół kratki tutaj, bo jakbym mógł zrobić te pół kratki, to bym to ładnie zabudował i byłoby spoko. Albo chociaż, nie wiem, platformy dać takiej na pół, no nie? No bo niby mogę dać taką platformę, no ale ona w porównaniu do tego prysznica jest za wielka po prostu. Tak mi się wydaje. No nie, wygląda to tragicznie, także będzie bez platformy. Musi zostać w ten sposób. Tutaj jest ta taka ścianka i dalej jest pralka jeszcze. No powiedzmy, że jest to coś takiego. Ona jest taka mniejsza ogólnie, tak mi się wydaje, więc niż taka normalna, jakby wiecie, regularna pralka, no nie? Więc taką wstawimy i nad nią jest jakby taki blat, coś w tym stylu. Tak to wygląda, na taki blat właśnie. I on jest w takim szarym kamieniu, można powiedzieć, natomiast no obawiam się, że tutaj takiego szarego kamienia po prostu nie znajdę, więc dam coś takiego. I tu jest jeszcze taka szafeczka wyższa trochę, łazienkowa, coś w tym stylu, więc myślę, że to będzie do ogrania nawet, powiem wam zupełnie szczerze, jako taki zwykły mebel właśnie, bo to jest coś w tym stylu, rzekłbym. I tu jest jeszcze taki mini kosz, dajmy taki, choć tamten jest zamykany, ale widzę, że tutaj takiego nie mam. O, tu też ładna pralka, ale chyba ta jest bardziej pasująca ogólnie. I tutaj mamy też umywalkę z takim lustrem, które świeci to lustro. Pokazałem wam chyba, nawet nie pamiętam już, bo nagrywałem wczoraj filmik z tego, jak robię cały tour po mieszkaniu, no nie? W każdym razie lustro to jest dosyć spore, nawet bym powiedział, że takiego rozmiaru. I jakaś taka umywalka, no ona jest taka w sumie dosyć szeroka, więc tak to wygląda. Tutaj mam jeszcze dywanik malutki, też taki właśnie szary. O, coś takiego. I w sumie tak naprawdę, jeżeli chodzi o moje mieszkanie, to wygląda to w ten sposób. Nie ma tutaj zbyt wielu rzeczy, ale wydaje mi się, że w miarę udało mi się odtworzyć to. No i tu jeszcze ten nieszczęsny obraz powinien być, którego nie ma, bo nie wisi. <laughs> Napiszcie, co sądzicie o tym mieszkaniu, czy moglibyście w nim mieszkać. Mi na razie jest dosyć dobrze tutaj, powiem wam zupełnie szczerze i naprawdę całkiem miło się mieszka, dobrze mi się śpi, więc to jest chyba najważniejsze. No i cóż, jeżeli ten film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale, moi kochani. Do zobaczenia, do następnego i pa pa!